Nazywam się Bartek, studiuję na Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych na kierunku zarządzania informacją. Obecnie jestem na drugim roku i spędzam wakacje na Półwyspie Helskim. Od 3 lat jestem instruktorem w najstarszej polskiej szkółce kitesurfingu. Cała moja przygoda rozpoczęła się, gdy miałem 13 lat. Wtedy postanowiłem się zapisać na kurs kitesurfingu i uważam, że to była najlepsza decyzja w moim życiu, bo świetna przygoda trwa do teraz. Będę ją zdecydowanie kontynuował w przyszłych latach, bo nie ma nic lepszego. Kitesurfing polega na wykorzystaniu mocy latawca, aby wyjść na deskę i po prostu pływania na niej. Myślę, że najfajniejsze w kitesurfingu jest wykorzystanie całej mocy latawca, tak naprawdę nie używając własnych sił i uzyskanie dzięki temu bardzo dużych prędkości i często też wysokości. Bo naprawdę chodzi o to, żeby skakać. Oprócz tego oczywiście obecna jest ogromna dawka adrenaliny, szczególnie w późniejszych etapach, kiedy uczymy się coraz to lepszych ewolucji i wyższych lotów. Żeby rozpocząć naukę na kitesurfingu, musimy spełnić pewne kryteria. Przede wszystkim musimy ważyć co najmniej 40 kg, żeby utrzymać latawiec. Ponadto musimy być odpowiedzialni na wodzie. Przede wszystkim chodzi o to, żebyśmy zapewnili bezpieczeństwo sobie i innym. Potrzebujemy latawiec, deskę, trapez, czyli taki pas, który umożliwia przeniesienie całej mocy latawca na nasze ciało. No i jeśli byłoby nam zimno, to jakieś pianki, ewentualnie cieplejszego ubrania. Jako że jestem instruktorem, mogę śmiało polecić Półwysep Helski jako miejsce do postawienia swoich pierwszych kroków z latawcem. Jest tutaj płytko, w miarę często wieje, nie narzekamy na to, że jest za zimno. Generalnie jest bardzo przyjemnie i bezpiecznie przede wszystkim. W swojej pracy najbardziej lubię zmiany nastawienia moich kursantów, ponieważ przed wejściem na wodę zawsze mają przerażenie w oczach, a po wyjściu z wody ukazuje się na ich twarzach radość i widzą, że to wcale nie jest takie niebezpieczne i można mieć z tego naprawdę wielką radość już po samych początkowych lekcjach na wodzie. W samym kitesurfingu myślę najfajniejsze jest uczucie wolności, ponieważ naprawdę nie ogranicza nas nic. No i naprawdę nie da się opowiedzieć tego, co czujemy na wodzie w trakcie lotów, po prostu trzeba tego samemu spróbować. Jeśli ktoś miałby jakieś pytania, oczywiście zapraszam do zadawania ich, służę pomocą i oczywiście zapraszam na kurs.